Dzień dobry. Witam w poranniku niecodziennym. Nazywam się Krystyna Strohmeyer. Jestem magistrem inżynierem oraz certyfikowaną nauczycielką metody Feldenkraisa. Jestem również współtwórczynią Przyjaznego Twojego Miejsca. Dzisiaj pierwsza część serii Rozluźnij ramiona. W serii tej, składającej się z trzech mini lekcji według metody Feldenkraisa, obserwujemy, jak zaproponowane ruchy mogą przyczynić się do rozluźnienia w obrębie barków, ramion, stawu skroniowo-żuchwowego w sytuacji, gdzie cały nasz stres umieszczamy w podniesionych ramionach. Oczywiście takie podniesienie ramion do góry może utrudnić oddychanie, jak również inne ważne funkcje, jak na przykład mowę, śpiew. Mam nadzieję, że lekcja ta pobudzi Twoją kreatywność oraz przygotuje Ciebie do spotkania wszelkich zadań dnia dzisiejszego z ciekawością i energią. Jeśli dzisiejsza lekcja będzie Ci się podobać, naciśnij lajka. Nie zapomnij nacisnąć subskrybuj. Odwiedzaj nas tak często, jak możesz. Zapraszamy. 3 razy w tygodniu, w poniedziałki, środy i piątki, na nowe poranniki o różnych tematach. Co potrzebujesz, aby wziąć udział w lekcji? Krzesło z płaskim siedzeniem. Zazwyczaj twarde krzesło kuchenne jest najlepsze. Ja potrzebuję mój wspaniały notatnik, aby nie opuścić żadnych ważnych informacji. Jeśli usłyszysz jakiś nieznany tobie szelest, to ten notatnik. Ty nie musisz patrzeć na mnie. Kieruj całą swoją uwagę na to, co się dzieje w tobie, kiedy wykonujesz ruchy. Oczy możesz mieć lekko przymknięte. Siądź na skraju krzesła. Obie stopy spoczywają płasko na podłodze. Kolana i biodra ugięte są mniej więcej pod kątem prostym.
Wykonuj wszystkie ruchy dzisiejszej lekcji ostrożnie i z pełną świadomością i uwagą. Pamiętaj, że są to małe ruchy. Zawsze możesz robić ruchy wolniej albo nie powtarzać tak wiele razy. Odwróć głowę w lewo i w prawo kilka razy. Staraj się poruszać głowę tylko tak daleko, jak możesz to zrobić, bez wysiłku i trudności. Zauważ, jak daleko porusza się głowa w prawo, a jak w lewo. Najłatwiej jest opisać to zapamiętując, co widzisz po prawej i po lewej stronie. Jak daleko odczuwasz ruch wzdłuż kręgosłupa. Przerwij ruchy i odpocznij. Otwórz i zamknij usta kilka razy. Zauważ, jak szeroko możesz otworzyć usta z łatwością. Siedzisz na skraju krzesła z ramionami swobodnie zwisającymi wzdłuż tułowia. Chwyć teraz prawą rękę lewą ręką tuż nad łokciem. Delikatnie podnieś prawą rękę i ramię do góry lewą ręką. W taki sposób, że bark posuwa się równolegle do szyi, a opuszczone ramię pozostaje równoległe do tułowia. Poruszaj barkiem w zakresie komfortu, czyli do momentu, aż poczujesz, że ruch jest utrudniony, nieciągły lub wymaga więcej wysiłku. Jest to mały ruch, nie większy niż 5 do 6 centymetrów. Powtórz kilka razy. Zatrzymaj ruchy i porównaj prawą i lewą stronę. Lewa ręka puszcza teraz prawą. Obie zwisają swobodnie wzdłuż tułowia. Prawą rękę, bark unieś w taki sam sposób jak poprzednio, lecz używając tylko mięśni prawej ręki. Opuść rękę powoli i z uczuciem relaksu, tak zwane kontrolowane opuszczanie. Powtórz parę razy.
Siedzisz teraz znowu na skraju Twojego krzesła z obu ramionami swobodnie zwisającymi wzdłuż tułowia. Chwyć teraz lewą rękę prawą ręką tuż nad łokciem. Delikatnie podnieś lewą rękę i ramię do góry prawą ręką. Bark posuwa się równolegle do szyi, a opuszczone ramię pozostaje równolegle do tułowia. Poruszaj barkiem w zakresie komfortu, czyli do momentu, aż poczujesz, że ruch jest utrudniony, nieciągły lub wymaga więcej wysiłku. Jest to mały ruch, nie większy niż 5-6 centymetrów. Powtórz kilka razy. Zatrzymaj ruchy i porównaj prawą i lewą stronę. Prawa ręka puszcza teraz lewą. Obie zwisają swobodnie wzdłuż tułowia. Lewą rękę bark unieś w taki sam sposób jak poprzednio, lecz używając tylko mięśni lewej ręki. Opuść rękę powoli i z uczuciem relaksu. Kontrolowane opuszczanie. Powtórz kilka razy. Odwróć Twoją głowę w lewo i w prawo kilka razy. Jak porusza się głowa teraz? Co się zmieniło? A co się nie zmieniło? Jak daleko odczuwasz ruch wzdłuż kręgosłupa? Co widzisz po prawej i co po lewej stronie? Czy to jest coś więcej niż na początku?
Otwórz i zamknij usta kilka razy. Zauważ, co się zmieniło w tym ruchu. Czy ruch jest może swobodniejszy? Dziękuję bardzo za dzisiejszy poranek. Życzę wspaniałego dnia i do zobaczenia w kolejnych programach przyjaznego Twojego miejsca, kolejnego porannika. Do widzenia.